Siemacie, wita się z wami zamaskowany dzisiaj Bassdriver. Mam znowu szmatę na pysku, ponieważ korona. Znajdujemy się na parkingu pod tak zwanym, jak to Amerykanie nazywają, molem, a za mną stoi samochód, dla którego jest to jak najbardziej naturalne środowisko.
No i znów z wiadomych powodów ganiam ze szmatą na mordzie, dlatego też ponownie będzie trochę tak zwanego voice-overu. Przy okazji muszę z góry przeprosić za jakość dźwięku w dalszej części filmu. Mikrofon był podłączony, ale z niewiadomych przyczyn tablet, tak samo jak wcześniej mój telefon, nie uznał za stosowne go wykryć, czego nie zauważyłem, więc moje gadanie zza kierownicy nagrało się przez gówniany wbudowany mikrofonik. Hashtag basista i technika, hashtag jak zawsze, hashtag przynajmniej próbowałem. Jednak do rzeczy. Dziś na tapecie mamy typowy amerykański grzybowóz, jakim jest Ford Taurus drugiej generacji. Klasyczny dla okresu schyłkowej Malezji, czyli tak zwanego Malaise. Sedan z krainy hamburgera i bankructwa na skutek wizyty w szpitalu. Samochód tak samo pełen kontrastów jak kraj, z którego pochodzi. O sylwetce nie ma co się rozwodzić. Typowe 90sowe mydło, nawet nie agresywne. O ile pierwsza generacja Taurusa była swoistą rewolucją na rynku USA, o tyle druga, stanowiąca w zasadzie głęboki lift poprzednika, nie miała już w sobie tyle świeżości. Można wręcz powiedzieć, że zestarzała się gorzej od jedynki. Ciekawiej, przynajmniej z perspektywy Europejczyka, jest we wnętrzu. Przede wszystkim z przodu, gdzie gigantyczne, stykające się ze sobą fotele tworzą zasadniczo jedną wielką pluszową kanapę. Teoretycznie mogą usiąść tutaj trzy osoby, tym bardziej, że wajcha automatu jest tam, gdzie być powinna, czyli przy kierze. Jednak nie szczególnie polecam takie rozwiązanie. To nie jest multipla z jej trzema osobnymi siedzeniami. Zdecydowanie lepiej położyć wielkie, mięciutkie podłokietniki i rozkoszować się przestrzenią dopasowaną do objętości zadów kształtowanych kilogramami kurczaka pędzonego na hormonach wzrostu. Również z tyłu jest wystarczająco dużo miejsca, by mógł wygodnie zmieścić się tam stereotypowy amerykański ciałokształt. Kanapa, tak samo jak przednie fotele, jest kojąco mięciutka, a przestrzeń zarówno na głowę, jak i na nogi jest wystarczająca, by wcisnął się tam nawet najbujniejszy humanoidalny wieloryb. Czy zatem wnętrze Taurusa jest krainą sybaryckiego luksusu pełnego relaksu i szczęśliwości wszelakiej? No nie do końca. Właśnie tu jest najwięcej zgrzytów, przez które Cyrano de Bergerac polskiej motoryzacyjnej vlogosfery zabrałby wszystkie klocki za koherencję. Zacznijmy od tego, że mamy tu poduchę. Wcale nie tak oczywista rzecz we wczesnych latach 90. Mamy też dyskretną przypominajkę o tym, że pasy ratują życie, ale zagłówki są króciutkie, w zasadzie pro forma, więc nawet jak pas cię przytrzyma, a poducha złagodzi cios w twarzoczaszkę, to potem głowa leci do tyłu, kark robi trach i...
Po drugie, Taurus ma dość specyficznie skonfigurowane wyposażenie. Jest to średnia wersja GL, ale na pierwszy rzut oka jest tu wszystko. Centralny zamek działa tylko z przycisku w drzwiach, kluczykiem otwierasz i zamykasz jedynie drzwi kierowcy, a pilota nie ma, bo tak. Elektrycznie sterowane lusterka, bardzo ciekawy, acz według mnie umiarkowanie przydatny dimmer, czyli regulacja podświetlenia wskaźników, podobno bardzo zacnie działający tempomat, oczywiście jest to automatyczna skrzynia, klima, co prawda manualna, ale jest, choć aktualnie raczej słabo chłodzi. Rzecz jasna obowiązkowe cup holdery, pojemnik na jedną monetę, jest wyraźnie napisane coin, więc liczba pojedyncza. Nabywca zatem jest dość zadowolony, chce uchylić szybę, by pomachać pracownikom salonu do widzenia, a tu korbotronik. Przy całym tym wypasie i w tej klasie samochodu nadal musisz kręcić korbką jak zwierzę. No i oczywiście amerykański temat rzeka, czyli wykończenie wnętrza, tudzież jakość wykonania. W tej rubryce pozostaje wpisać nie dotyczy. Tradycyjnie dla produktów Made in USA jakość tworzyw jest straszna, ale jeszcze straszniejsza jest jakość montażu. Jedynym wyjaśnieniem tego koszmaru może być chyba tylko fakt, że wóz pochodzi z chicagowskiej fabryki, co oznacza jedno: nasi tu byli. Po prostu Józek i Zdzisiek z Greenpointu, przyzwyczajeni do poziomu wykończenia produktów FSO, postanowili zaszczepić podobne podejście do zagadnienia quality control na amerykańskiej ziemi. Niewiele lepiej jest tu pod względem zabezpieczenia antykorozyjnego. To, że jakieś tam jest, można wnioskować po tym, że wóz się jeszcze nie złamał. Niestety, rudzielca widać już praktycznie wszędzie. Jest na klapie bagażnika, błotnikach, drzwiach i niestety progach. Boję się myśleć, co może dzieć się pod spodem. Inna rzecz, że ten egzemplarz swój już widział i może zwyczajnie mieć już dość. Zamiast jednak kontemplować entropię, zajrzymy do bagażnika. Tam, poza niemal oczywistą w sprzęcie zza oceanu butlą gazioru, znajdziemy przestrzeń. Dużo przestrzeni. Pytanie tylko, czy przekłada się ona na zdolność do transportu sprzętu basowego. No jaha, że tak. Kufer Taurusa jest duży i ustawny. Bas w usztywnionym pokrowcu wchodzi tam na luzaku. Problemy są dwa. Wysoka krawędź załadunku i naturalne ograniczenia nadwozia typu sedan. Na szczęście istniało też gigantyczne kombi. Pod maską też jest sporo miejsca, więc i silnik powinien być spory. W tym przypadku mamy tu 3-litrową V6 mocy 140 koni mechanicznych. Można było zdecydować się również na większą jednostkę o pojemności 3,8 litra i takiej samej mocy, tylko z wyższym momentem obrotowym. Lub na najmocniejszą wersję SHO, czyli Super High Output. O taką.
O, dzień dobry koledze.
Bazowa 3-litrówka co prawda nie imponuje mocą, ale za to nadrabia brzmieniem. Bardzo nadrabia.
Pozostaje sprawdzić, czy napędza Taurusa tak samo dobrze jak brzmi i czy w ogóle da się tym sprzętem jeździć.
Na pytanie, jak się jeździ Taurusem, można odpowiedzieć w zasadzie w jeden sposób. Bardzo, bardzo amerykańsko. Jest absurdalnie wręcz miękki, co, mówiąc prawdę, bardzo mi odpowiada. Proszę bardzo, tutaj mamy prąg zwalniający. Może nie jest to poziom hydrocytryn, ale no to jest taka pluszowa, typowo amerykańska miękkość. No, nie oszukujmy się, jestem grzybem. Lubię takie rzeczy. Po drugie, 3-litrowa V6 bardzo fajnie brzmi, a w zasadzie grzmi, biorąc pod uwagę chyba troszkę dziurawy wydech. Ale ten grzmot jest naprawdę sympatyczny. O, można opuścić sobie okno. Troszkę dać mu miodu. O! Mimo tego bardzo fajnego grzmotu z wydechu, sugerującego nie wiadomo jaką moc, osiągi tutaj są, powiedzmy, takie, jakie są. No i nie ukrywajmy, cały charakter tego samochodu jest tak amerykańsko-grzybowy. Zawieszenie kołysze spokojnie, skrzynia bardzo leniwie przerzuca biegi. A co do silnika, no niby jest tutaj tych 6 cylindrów, niby są tutaj te 3 litry, ale wszystko dzieje się tak niespiesznie. Jak depniesz, auto przyspiesza zupełnie, tak można powiedzieć, bez wysiłku, ale też bez pośpiechu. Tak na zasadzie take it easy, man. Wbijasz gaz w podłogę, ten silnik tak fajnie męsko ryczy, ale no niewiele się dzieje. Ruszenie z miejsca jest bardzo sprawne. Naprawdę bardzo łatwo tutaj jest być pierwszy spod świateł, ale później pozostali nas wyprzedzą. Skrzynia tak strasznie przeciąga przerzucanie biegów, że tak naprawdę zanim zmieni z dwójki na trójkę, to cały peleton już jest przed nami. Ale gdy rozsiadasz się na tej mega wygodnej, pluszowej kanapie, gdy buja cię to fajne, typowo amerykańskie zawieszenie, to tak naprawdę masz na to wysprzęglone. Chociaż sprzęgła i tak nie musisz wciskać, bo przecież automat. Z wajchą przy kierze. Generalnie można powiedzieć, że nie za bardzo jest to samochód do miasta. Do małego miasteczka, takiego amerykańskiego typowego town, owszem, okej. Natomiast do takiej europejskiej metropolii, no niekoniecznie. Przede wszystkim jest to duża kolubryna. No i tutaj zacznijmy od tego, że jak trzeba znaleźć miejsce do parkowania, no to może być wesoło.
Zależy komu, obserwującym na pewno. Zwrotność jest, no nawet nie najgorsza. Lepsza niż w V70, to jest ciekawe. Ale rewelacji jakiejś szczególnej też nie ma. Wiadomo, napęd jest niestety naprzód, więc no auto nie złamie się tak jak tylna napędówka, której nie blokują z przodu ani przeguby, ani też poprzecznie umieszczony silnik. Na szczęście ten silnik nie jest zbyt długi, dlatego że to jest V-ka. Ale generalnie tak, manewrowanie nie jest jakimś straszliwym dramatem, jeżeli już przywykniemy do rozmiarów. No i dużym plusem jest tutaj na pewno bardzo fajna, przyzwoita widoczność. Tak czy inaczej, środowisko miejskie to nie jest środowisko Taurusa. To tak naprawdę nie jest środowisko żadnego amerykańskiego sedana. Takim środowiskiem dla niego naturalnym jest po prostu trasa, interstate. I to te amerykańskie, z amerykańskimi ograniczeniami prędkości. Nie tak jak u nas, że lecisz 140 po autostradzie, bo on się po prostu od tego zagrzeje prędzej czy później. Nie zapominajmy, to jest Taurus z jego nieszczęsną skrzynią AXOD albo AX4S. Nie pamiętam dokładnie, który model jest tutaj, tak czy inaczej. Jest to kawał do niepodobnej, która nie powinna w ogóle znaleźć się w żadnym współczesnym samochodzie, ani jakimkolwiek innym. Nie wiem, jakim cudem ona w tym egzemplarzu jeszcze działa. Być może dopiero co została wymieniona. Albo jest świeżo po remoncie. Nie wiem. Tak czy inaczej, wiem, że wystarczyłoby przegonienie Taurusa tam i nazad, do Poznania i z powrotem. I kolejny remont. Albo wymiana. Albo tak naprawdę śmietnik, bo niestety ta skrzynia tylko do tego się nadaje. Do tego dochodzą typowo amerykańskie hamulce, które no po prostu nie są dostosowane do europejskiego tempa jazdy. No dobra, może jakby się tutaj założyło lepsze gumy, to okej, ale hamowałem tym samochodem parę razy. Nie polecam. Jezus Maria, nie polecam.
Niestety, niedługo później padła mi bateria w buraku pastewnym i nie zdążyłem wspomnieć o prowadzeniu, a ono też jest typowo amerykańskie, czyli zasadniczo płyniesz barką, dla której ruchy kołem sterowym stanowią raczej pewną sugestię zmiany kierunku. Do tego dochodzi naprawdę sroga podsterowność. No nie za bardzo da się tym jeździć po europejsku. Czy zatem jazda Taurusem to pasmo udręk? Ależ skąd? Przede wszystkim po raz kolejny trzeba wspomnieć o fantastycznej wygodzie. Do komfortu dochodzi jeszcze typowe dla amerykańskich aut poczucie wyluzowania i jakiejś takiej fajności. Jadąc tym sprzętem zwyczajnie nie przejmujesz się jego wadami. Strasznie lubię charakter aut zza oceanu. Na tyle, że sam mocno rozważałem Taurusa tylko kolejnej, trzeciej generacji. Oczywiście w kombiaczu. Dlaczego zatem się na niego nie zdecydowałem? Otóż AX4S. Nie mam ochoty ładować więcej niż zapłaciłem za cały samochód w remont skrzyni.
Inna rzecz, że niedługo później ten sam egzemplarz, nad którym się zastanawiałem, zakupiła redakcja Classic Auto, a Taurus ponoć wciąż jeździ.